Siemaneczko, witajcie widzowie, z tej strony ja Tomcio, widzowie, dzisiaj dla was nagrywam Euro Truck Simulator 2. No trochę dziwną porą się spotykamy, bo jest poniedziałek, no można byłoby powiedzieć godzina 17, trochę deszczowa ta 17, jak widzicie u mnie w grze druga w nocy. No ale ładunek trzeba, widzowie, wykonać. Widzowie, ja jak słyszeliście na sobotnim odcineczku, jestem na wyjeździe, też będzie z tego piękny materiał. Mam nadzieję, że ten materiał oczywiście, że wyjdzie i mam nadzieję, że po prostu wpadniecie na niego w któryś dzień. Będę wam mówił w jak najbliższym czasie, w jak najbliższym tygodniu. Widzowie, teraz tak, w sobotę był odcineczek z Bedwarsów. Bardzo was serdecznie, jak ktoś nie oglądał tego odcinka, a ogląda ten, to żeby serdecznie wpadł na niego i sobie obejrzał cały, caluteńsi odcineczek, bo naprawdę warto było oglądać go całego. Natomiast jeśli jeszcze widzu, mój drogi, najlepszy, jeśli chodzi o inne sprawy bieżące, będzie się pojawiało tutaj dużo fajnych, mam nadzieję, dla was filmów, bo ja robię to przede wszystkim, widzowie, dla was. Jeśli chodzi o takie rzeczy jak kanały, nie kanały, content, nie content, więc zostawcie, widzowie, łapeczkę w górę, subika na kanale z dzwonem, jeśli byście chcieli kolejny z czegoś odcineczek, z czegoś innego, z jakichś innych gierek, to widzowie piszcie. I też was bardzo serdecznie zachęcam na Instagrama razem z Discordem, tam jakby najszybciej dowiadujecie się o filmach, o odcinkach, które no się pojawiają, bo naprawdę, naprawdę na Discordzie jesteście jako pierwsi poinformowani o tym, że takie coś istnieje jak kanał, że po prostu filmy są codziennie, no nie codziennie, przepraszam, co drugi dzień. Natomiast zrobimy sobie wyjątek, widzowie. Teraz jest poniedziałek, w środę i piątek filmu, nie, w środę będzie film, przepraszam, w środę film będzie z nart, bo w poniedziałek wlatuje właśnie ten odcineczek. I moi drodzy państwo, w środę się też pojawi bardzo fajny odcinek, a w piątek odpuszczamy, bo w sobotę robimy, widzowie, live'a, prawdopodobnie. O której godzinie to możliwe, że wam przypomnę na środowym odcineczku lub na Instagramie właśnie. Bardzo was serdecznie tam zachęcam, bardzo was serdecznie zapraszam. A my wieziemy, wracając do naszej pięknej ETS-owej gry, mrożone ośmiornice 14 ton. Wieziemy je do Erfurtu i no troszeczkę dzisiaj do przejechania, przynajmniej 170 km trzeba, widzowie, zrobić.
Można byłoby powiedzieć szybki, leciutki transport. Bo co to jest te 16 ton? 14 nawet, przepraszam. Co to jest te 14 ton? Ale no, widzu mój drogi, widzko moja droga, trzeba wykonać tą robotę. Jedziemy sobie, będziemy sobie jechać tak powolutku 90, jak nasze przepisy na to pozwalają. Mam nadzieję, że zielone się nie Miałem nadzieję, że zielone się zrobi, a nie, że nie zrobi, bo no też wiadomo, jak to wszystko bywa. Dobra, więc no, lecimy sobie, widzowie, moi drodzy, najmilsi, na stację. Jeszcze nie muszę zajeżdżać, jeszcze troszeczkę nam zabrakło. Ile my tam jeszcze mamy na 1990. Więc no, pięknie, pięknie, bardzo, bardzo, bardzo ładnie. Pod tym względem jakby patrząc. No i właśnie tak jak też wam, widzowie, mówiłem, jeśli macie jakieś pomysły na gierki, jakie można byłoby naprawdę fajnie stworzyć, to Instagram lub Discord lub właśnie komentarze, czytam wszystkie. Jak nie odczytam przez tam ileś tam, to wiadomo, że człowiek jest troszeczkę niedostępny, ale postaram się odczytywać wszystkie, wszyściutkie wiadomości. Nam przychodzi piękna pogoda, znaczy najgorsza pogoda, w stylu takim, iż no troszeczkę to jednak żyje. Żyje tym wszystkim i żyć, widzowie, będzie. No i nawet wypadek nam się przytrafił. Jeśli, widzowie, chodzi o ten wypadek, no to jak wiemy wszyscy, no, że tak trochę lipa jak... No... Aha, ja w ogóle nie przejadę. Fajnie. Dobra. Teraz zobaczymy, jakby nas przekierowało tędy. Ile nam dodali kilometrów. Dobra, tragedii nie ma. Tylko 10, 20 czy 10 więcej. No ale to zrobimy na spokojnym luzie. No inaczej niestety nie możemy pojechać jak tak. Więc no, jedziemy sobie powolutku. Powolutku, ale do celu, jak to mówią. Dookoła trzeba jeszcze raz pojechać, tak dobrze mówię dookoła? No prawie. Trzeba ominąć i wjechać prawie na tą samą drogę. No, ale do Lipska trzeba się cofnąć kawałeczek. Bo jedziemy z Lipska do Erfurtu. No trudno, że się cofamy. Nie nasza wina, że naczepa zaczęła płonąć koledze. Więc ogień i lecimy.
90. Bo tyle nas obowiązuje. I będzie elegancko. My robimy let's go. No i właśnie, tak jak wam też widzowie mówiłem, jak ja to nagrywam, to jak wy oglądacie w zasadzie ten film, to ja jestem na wyjeździe, bardzo fajnym wyjeździe, z czego będzie lekki materiał. Więc też serdecznie zapraszam na środowy odcineczek. Będzie też więcej troszeczkę mówione, co się będzie działo na tym kanale, mniej więcej. Więc no, zapraszam w środę na godzinę prawdopodobnie 17, jak się ze wszystkim też widzowie wyrobię. Fajnie, że mnie nie wiem, czy wpuści mnie ten gościu, ale ja sobie będę powoli 90 jechał. Bo można, czemu by też nie. Zostałem przekierowany na inną trasę, jak to też można nazwać. Duży objazd to nie był, jak można to pięknie ująć. My zjeżdżamy sobie powolutku na 90 i powolutku, powolutku sobie jedziemy. Nie wiem, czy się wyrobiłem się w miarę. Dobra. Nie było takiej wielkiej tragedii. No a jak też wiecie, z niedawnych odcineczków ogarnąłem Mercedesa sobie. Powiem wam widzowie, że miałem tak na niego chęci, na tego Mercedesa, i mówię, biorę go. Biorę go, bo normalnie jest ładny. I no, prezentuje się naprawdę, naprawdę pięknie. Nic tylko go brać i jeździć nim. Dobra, bo już mi widzę, że ten pomot hamuje, więc no, lewy pasik. I teraz się... Ale dobrze, piszcie, widzowie, piszcie, bo wiem, że oglądacie i wiem, że jest naprawdę, naprawdę superancko. Dobra, my wjeżdżamy na prawy i jedziemy sobie szybciutko. 115 km do celu nam zostało, zarobimy 31 tysięcy. Nie wiem, czy jakieś długi nie trzeba będzie pospłacać, bo się wzięło tam, wiem chyba, że na kilka ciężarówek się wzięło. Dobra, już widzę, że przesadza do 95, ale to na pełnym luzie i na pełnej petardzie, jak to można też ładnie nazwać.
98 prawie że kilometrów, cały czas autostradą do Erfurtu. Lecimy sobie. No a ja wam, widzowie, przypominam o zostawieniu łapeczki w górę, subika na kanale z dzwonem, żeby was no kolejny odcineczek nie omijał na tym kanale, bo ten, kto nie zostawia z dzwonem, to nie ma powiadomienia, że Tomcio ma odcineczek lub live'a na kanale. No i też no byłoby mi naprawdę bardzo, bardzo miło, jakby też byście wpadli, ale ładnie, kurde, wygląda ładne. Widoki za piękną szybą. Nam zostało 80. Godzinka 17 minut. I kasa, widzowie, nam piękna wleci. A my na w zasadzie naszym pięknym tutaj liczniku mamy 1000, prawie za chwilę 1700 przejechane od zakupu, a zakup był niecałe 15 dni temu, jak się nie mylę. Jak dobrze zaraz wam, widzowie, dokładnie powiem, tak, prawie 12-13 dni temu się ten film pojawił, gdzie zakupiłem właśnie od tego Mercedesa. Jak wiecie, ja na tym profilu też, widzowie, często gram, ponieważ no, jak to mówią, jak czasami trzeba sobie pograć, to wiadomo, że naprawdę, naprawdę fajnie można sobie pograć. Wiemy chyba w zasadzie, o co kaman chodzi. No, a ja widzę, że właśnie teraz kierowca nam jeden zarobił, więc będziemy mieli około, no w zasadzie to będziemy mieli, nie będziemy mieli żadnego około, bo będziemy mieli 800 tysięcy złotych na naszym koncie. Z czego no opłaty, jak wiecie, muszą też na ciężarówki, na kierowców opłaty, na wszystko, widzowie, musi być opłacone wszyściutko. Dobra, my sobie pojedziemy tędy, bo ten jedzie chyba 90. Bo się nie zapowiada na to, żeby on jechał 70, ale przyspiesza. Więc ja też przyspieszę co do tego momentu. Nie dość, że szybki transport, to jeszcze zmiana trasy. Dobra, bo już trochę za szybko. Troszeczkę za szybko, ale jest w normie. No, 20 kilometrów. Dobra, bo tu już trzeba troszeczkę pozwalniać. 50, jakieś nie 50. A jak jest 50, to jedź te 50, a nie 30. Szanujmy się.
No a mi już zostało połowa baku do opróżnienia. Żebym ja w niego nie przywalił. A przywaliłem w niego? Nie. Widzicie, jaki sukces. Dobra, ale ruszajcie, ruszajcie, dawajcie, dawajcie. Let's go. Dawać. Nie zdążymy. Wszyscy raczej. Ja zostanę. No i kolega też. A jeszcze autko zdążyło się załapać. No a my już nie. Z kolegą. Stoimy sobie na światłach. I jest super. Top. Bailando, normalnie bailando. No i tak to właśnie, moi drodzy państwo widzowie, wygląda. Ale to może jechać, czy to nie może jechać? Dobra, dawaj, ci jedź. Ale się nawija. No dawaj, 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 dawaj. Tym manem. O, jeszcze jeden przychód, 51 tysięcy. No to już 100%, że 800 mamy. Do 60 jeszcze możemy pojechać. Tak jak znaki nam mówią. No i potem już jest 50. Stety, niestety, ale no niestety tak też bywa. A my wjeżdżamy za niedługo do firmy Stokes, która no, tam mamy rozładunek. Jakby mogli też zielone zapodać, byłbym naprawdę bardzo wdzięczny. No, ale stój, ciężarówko. Dobra, my jedziemy. Już prawie u celu, bliziutko. No, co za gość. Powiedzmy, że wyrobiłem na tym żółtym. Mam nadzieję, że nie będziecie, że będziecie pisać wszystko i nic. 14 ton, a mi nie chce podnieść osi. No ciekawe czemu.
Dobra. My mijamy warsztacik. Ten pan ze Skanią, co tam jedzie, nie wiem. Czym on jedzie, dafem. Jedzie prosto, my jedziemy w lewo na Stokes. Firmę, ale nie rozbujaj mi się, tak? Bo już jesteśmy bliziutko celu. I będziemy parkować. Zmieszczę się, zmieszczę się na luzie. I parkujemy. Ładne parkowanie mamy i zostaniemy, widzowie, na tej firmie z chłodnią na czele. Żebym nie przywalił tylko w ten wózek, bo będzie katastrofa. Po widłach przejechać lekko możemy. I będą nas rozładowywać, a ja wam jeszcze pokażemy, ile nam pięknie Mercedes przed tą trasą spalił, 78,5 litra. I widzowie, ja wam z całego serca dziękuję za oglądanie tego odcineczka. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, subika na kanale z dzwonem, żeby was kolejny odcineczek nie omijał na tym kanale. A ja się z wami żegnam i do zobaczenia do kolejnego luwa.